Sia.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dzisiaj ten odcinek trochę kontrowersyjny, ale nie oceniajcie, okej? Ja robię żarty, komedyjkę, wiecie, to cringe, ale jak jeszcze dodamy trochę związku X, no to mieszanka wybuchowa. Musicie mi czasem wybaczyć, nie zawsze będą super śmieszne żarciki, super śmieszne odcinki, zdarzają się też gorsze dni, czasami jest zabawniej, czasami nie. Taki już urok tej pracy. Na szczęście nie mi to oceniać, dopiero wy napiszecie w komentarzu, jak zły odcinek to był. <laughs> Haha, póki co to zapraszam was do oglądania. Do dzisiaj nie wiem czemu, zawsze jak zapraszam, to pokazuję na drzwi. Chcę, żebyście sobie nie zepsuli psychiki i radzę wam po prostu wyjść.
Cześć wszystkim. Jestem Andrew.
Cześć wszystkim. Jestem Piotrek.
Czasami rodzina nie jest tym, czym się wydaje.
Czasami rodzina nie jest rodziną, jest tylko kolegami.
Każdy ma swoje tajemnice, które mogą zmienić nas bezpowrotnie, kiedy zostaną odkryte. I to niekoniecznie na gorsze. Każdy ma swoje tajemnice.
Ja osobiście nie mam żadnej tajemnicy, która mogłaby mnie zmienić na dobre. Bo jakby taka była, to by już nie była tajemnicą.
Ale zacznijmy od początku. Ale zacznijmy od początku.
Nie, zacznijmy dziś od końca. Co wy na to, widzowie? Ha? Lecimy!
Wiem, że ktoś z was też przeszedł coś podobnego.
Sprawa, jakby nie wiem, co się stało. Może jednak cofnijmy się i faktycznie zacznijmy od początku, bo ciężko skomentować historię, jak się nie wie, o co w niej chodzi.
Moje życie nigdy nie było wybitnie interesujące.
To na pewno będzie ciekawy odcinek. Najciekawszy z najciekawszych.
Rodzice byli zwykłymi ludźmi z równie zwykłą pracą.
A co oni tak przy komputerkach? Montażyści? Youtuberzy? No jakby nie patrzeć, to jest całkowicie normalna praca.
Prawie nie rozmawialiśmy poza klasycznymi sprawami typu szkoła, oceny czy co na obiad.
Skeczyki z Profciem.
Szkoła, szkoła, szkoła. Oceny, oceny, oceny. Co na obiad?
Kiedy nadeszły moje 15. urodziny, rodzice urządzili imprezę z rodziną, ich znajomymi.
O, synek ma urodziny? Idealny moment, żeby najebać ze znajomymi, a przy okazji na prezent kupię synkowi drukarkę, bo akurat ostatnio potrzebowałem.
Byłem wkurzony.
Kurony.
Bo chciałem spędzić ten czas z moimi znajomymi.
To trzeba było? Czemu ludzie w historiach mają takie problemy? Co za problem wyjść z domu, jak rodzice leżą już w rowie ze swoimi Co za problem wyjść z domu, jak rodzice już leżą w rowie ze swoimi znajomymi?
Podczas imprezy jeden z gości nagle wypalił: Niesamowite, jak bardzo jesteś podobny do rodziców, mimo tego wszystkiego. Mimo tego wszystkiego.
Upsi, cały misterny plan rodziców poszedł w
Trochę mnie to zdziwiło i od razu spytałem, co masz na myśli? Oj!
Przyjęcie potoczyło się normalnie, ale tamto pytanie nie dawało mi spokoju.
Po prostu pewnej pamiętnej środy pan listonosz miał bardzo ważną przesyłkę dla twojej mamy. No i jakoś tak, wiesz, wyszło, no. Żetony same się nie zarobią.
W tym natłoku myśli zacząłem się zastanawiać, a może jestem adoptowany? A może jestem adoptowany?
Sprawdźmy to! Mythbusters! A nie, to było Ghostbusters. Mythbusters!
W końcu widać było delikatne różnice między mną a rodzicami, delikatne różnice między mną a rodzicami.
Delikatne k***a różnice? Ty nie jesteś ani trochę podobny do nich. Ty masz k***a inny kolor skóry.
Któregoś dnia spytałem, czy jestem adoptowany? Rodzice zamarli i wyraźnie byli zaskoczeni, ale nic nie powiedzieli. Czyli miałem rację.
Gdyby to zawsze tak było, że niemówienie to potwierdzenie. Ja ostatnio spytałem kolegi, czy gra ze mną w Valoranta. Nie odpisał. Dalej czekam, aż zagra.
Byłem wściekły! Byłem wściekły!
Wow, spokojnie ziomek. Co tak nagle się zdenerwowałeś? Z bólu głowy do bycia demonem i władcą płomieni. Proszę troszkę się uspokoić, dzisiaj nie chcę za bardzo krzyczeć.
Wiedzieli o tym wszyscy, tylko nie ja. Wiedzieli o tym wszyscy, tylko nie ja.
I listonosz.
To bolało. Bardzo bolało.
Jak bardzo? Tak bardzo, bardzo? Czy tylko troszkę bardzo? Czy bardzo po prostu?
Kim ja tak naprawdę jestem?
Na pewno nie orkiem, ani nie zebrą. Tak patrzę po twarzy, rękach, nogach, to wydaje mi się, że jesteś człowiekiem, ale mogę się mylić.
Co mam teraz zrobić?
Żyć tak, jak dalej żyjesz? Co innego można robić, będąc adoptowanym?
To wszystko było bardzo skomplikowane i straszne na swój sposób. I straszne na swój sposób.
Straszny to był ostatni odcinek o babci z Chojraka. To jest po prostu głupia sprawa. Ale nagle biologiczni rodzice nie zrobią ci jumpscare'a na twarz, okej?
Spędzałem coraz więcej czasu na dworze do późna w nocy i moje oceny znacznie się pogorszyły.
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat.
Łe, adoptowaliście mnie i zabraliście z domu dziecka! Łe, bunt, bunt, bunt!
Nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego rodzice nie chcieli ze mną o tym porozmawiać. Dlaczego zachowywali się, jakby wszystko było w porządku? Dlaczego zachowywali się, jakby wszystko było w porządku?
Właśnie dlatego.
Gdy byłem za długo na dworze, złościli się i chcieli mnie kontrolować. Chcieli mnie kontrolować.
Do ciebie dzwoni mama. Tylko dzwoni. Ona ciebie nie kontroluje. Ona dzwoni spytać, gdzie jesteś.
Historia.
Halo? Synku, gdzie jesteś? My się z tatą bardzo martwimy.
Co się martwicie? Już zaczynacie mnie kontrolować, tak? Dobra, ja to sobie zapamiętam, nara!
Jakim prawem zaczęli to robić, skoro nawet nie byli moimi prawdziwymi rodzicami?
Łe, oni nie są moimi rodzicami, nie mogą mną rządzić! Łe.
Gdy pewnego wieczoru wróciłem późno do domu, ojciec zaczął się na mnie drzeć i wyrzucać mi, jakim to byłem rozpuszczonym i niewdzięcznym bachorem.
I nawet kiedy będę sam.
Dobrze, wyrzucał ci tylko to, jaki rozpieszczony jesteś. Ja osobiście wyrzuciłbym ciebie na wycieraczkę bez żadnych rzeczy.
W odpowiedzi odwróciłem się na pięcie i wyszedłem.
I nawet kiedy będę sam.
Zapomniałem ubrać buty.
I nawet kiedy będę sam.
Mam nadzieję, że do domu już cię nie wpuszczą.
Wciąż myślałem o tym, jak bardzo nic dla nikogo nie znaczyłem. Nic dla nikogo nie znaczyłem.
No w ogóle nie znaczyłeś. Dwóch obcych ludzi przygarnęło cię. Pokochało, dali ci ubrania, jedzenie, picie, pieniądze, mieszkanie. W ogóle nic dla nich nie znaczysz. Masz wszystko, co potrzebujesz do życia w społeczeństwie. Ty mi pierdolisz, że dla nikogo nic nie znaczysz.
Moi biologiczni rodzice mnie zostawili i byłem niczym więcej niż zobowiązaniem dla tych adopcyjnych.
A tego nie wiesz? Nigdy nie wiadomo, jaka była sytuacja, że biologiczni rodzice postanowili cię oddać. I nie chciała cię wychowywać lub nie miała do tego warunków, a może nie chciała cię wychowywać w patologii, bo nie mieszkała w Polsce, więc nie zarabiała na tym kaski. Nigdy nie wiesz.
Nie mogłem tak po prostu wrócić do domu, więc poszedłem w kierunku ulubionego miejsca z dzieciństwa.
Oczywiście, że nie mogłeś, bo rodzice... Znaczy ci ludzie by już cię do domu nie wpuścili. Przecież to obcy. Po co mają wpuszczać obcych innych człowieków do domu?
Usiadłem smutny na brzegu w zimnie i płakałem.
Teraz będzie gadał z kaczkami. Zobaczycie, tak będzie.
Nagle zobaczyłem, jak rodzice zatrzymują się przy jeziorze.
Oni cię utopią, ja jestem tego pewien.
Moja mama wysiadła z samochodu, wyglądała na przestraszoną i zmartwioną. Tak się martwiliśmy, nie wiedzieliśmy, gdzie cię szukać, więc tata powiedział, żeby sprawdzić nad jeziorem.
I po co? Po co?
Dalej płakałem i spytałem, dlaczego moi rodzice mnie zostawili, dlaczego mi nie powiedzieliście? Prawdę mówiąc, twoi rodzice nie chcieli cię, ale my cię chcemy i kochamy cię. My cię chcemy i kochamy cię.
Łe, i co z tego, że mnie chcecie? Ja was nie chcę, nie jesteście moimi rodzicami! Łe!
Nie powiedzieliśmy ci o tym, bo chcieliśmy, żebyś miał szczęśliwe dzieciństwo. Jak widać, popełniliśmy błąd.
Widzowie, ja was kocham, wy mnie trochę lubicie, dlatego zróbmy razem trochę interakcji. Tutaj, tu macie teraz dwie opcje. Kto popełnił największy błąd? Dorośli czy dziecko? Moim osobistym zdaniem dziecko.
Jesteś najlepszym, co nas w życiu spotkało.
Mnie najlepsze, co w życiu spotkało, to... Nie, w sumie jak umrę, to dam wam znać.
Nie wiedziałem tylko, dlaczego tata był dalej w samochodzie i nawet nie podszedł do mnie.
Wciąż się zastanawia, czy nie docisnąć gazu i nie jechać w drzewo.
Spojrzałem w okno i zobaczyłem go zalanego łzami. Nigdy nie widziałem ojca w takim stanie.
Teraz będzie trzeba zatankować benzynę. Ceny ciągle rosną.
Jego łzy powiedziały mi więcej niż jakiekolwiek słowa.
Chodźmy do domu, powiedziała mama. Chodźmy do domu, powiedziała mama.
Idźcie, tata potem przyjedzie, chyba.
Tamtego wieczoru zrozumiałem, że rodzice nie są idealni. Nie zawsze wiedzą, jak okazywać emocje i czy postępują właściwie.
Jak to zrozumiałeś? Przecież przed chwilą tak bardzo się upierałeś, że nie masz rodziców.
Niczym więcej niż zobowiązaniem dla adopcyjnym. Kochali mnie bez względu na to, czy byłem adoptowany, czy nie.
Teraz pytanie, czy ty ich kochasz, czy jesteś z nimi po prostu dla sianka?
Są moimi rodzicami i kocham ich pomimo ich niedoskonałości.
No i pyk, mamy odpowiedź piękną, fajną, satysfakcjonującą, taką, jakiej oczekiwałem. Takie zakończenia lubię. Pełne miłości. Fakt, że tam troszkę powkurzaliśmy w tym odcinku, ale można wybaczyć, okej? Najważniejsze, że na koniec wszyscy razem powiedzieli kocham cię. I ja też wam to powiem, bo KC widzowie. Więc pamiętajcie, możecie zasubskrybować ten kanał, żeby być najlepszymi dziewczynami, najlepszymi facetami na świecie. Bo tylko moi subskrybenci są najlepsi, jakby... Pff, chyba oczywiste. Przy okazji możecie napisać jakiś fajny komentarzyk, na przykład fajny komentarzyk. No i jeżeli tak bardzo mnie lubicie, to możecie też obejrzeć reklamy. Chociaż nie, już nie możecie, bo już jest koniec odcinka, więc albo obejrzeliście, albo nie obejrzeliście. No. Pamiętajcie widzowie, że was kocham, a póki co trzymajcie się, widzimy się już niedługo i po!
I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.